Witam, pozdrawiam serdecznie. Z tej strony Włóczykij Filipek. Jak zwykle jesteśmy w lesie, tu gdzie najpiękniej. Spożywam sobie herbatkę, kubek Helikon Tex z motywem jelenia. Bardzo fajny do lasu. Tu jest taka kuchenka Esbit. Na paliwo stałe. To jest taki zestaw z garnkiem i pokrowcem. Możemy użyć takiej zapalniczki prostej do zniczy. Możemy tą kostkę paliwa sobie śmiało zapalić. Tu mamy taką osłonkę przed wiatrem. Nie ma to sobie jak poleżeć w lesie. Tam ktoś strzelał, pewnie myśliwy. Tam gdzieś z tyłu dalej. Hej, proszę Państwa, w lesie jest pięknie. Drzewa. Ogólnie las ma właściwości lecznicze. Coś jak terapia z końmi dla dzieci. To jest takie, nie wiem, jak się wyrazić. Las rzeczywiście ma właściwości lecznicze, coś jak, no tak jak wspominałem, terapia z końmi dla dzieci, niestety, które są chore. Na przykład przytulanie do drzew, sam pobyt w lesie, takie biwaki, to pozytywnie wpływa na człowieka. I chciałem pozdrowić Ciebie z YouTube. No i co, proszę Państwa, ja zabieram się w dalszą podróż i pozdrawiam serdecznie, Filip Pyzowski. Dziękuję.